Siemaneczko, z tej strony Kulek, to jest kolejny odcinek z Minecrafta. Tak, ym, powiem wam y, y, najpierw informację, y, tak, y, dawno nie było odcinku z powodu, że byłem na wakacjach, tam nie miałem neta, y, tam nie, mo nie mogłem nagrywać, bo było głośno i no właśnie, no i z tego powodu właśnie nie mogłem. I tak y, miałem y, za mało czasu. Okej. Dobra, to ja kończę mój y, super latający klocek. Klocuś! Okej, to dobra, to ja najpierw pyk, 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 pyk. I tak, z okazji, że dobiłem pięćset yy, widzów, znaczy nie widzów, yy, wyświetleń, a tak dokładnie pięćset osiemdziesiąt dwa wyświetlenia. Yy, z tej okazji yy, robię nową serię Minecrafta. Yy, i jest też drugi powód. Yy, drugi powód jest taki, że kupuję yy, Easy Cup. Jak to się nazywało, bo przez to nagrywanie filmiku, kurczę, zapomniałem. Easy Cup, tak, Easy Cup. I tak. Yy, właśnie z te, i też z tego powodu robię yy, nowy sezon. Okay, to ja tutaj próbuję sobie robić yy, latający klocek. Świecący, świecący, latający klocek. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. La, la. Mam łopatkę. Nie mam łopatki. Kurde, nie mam łopaty. Ym, nie wiem, co w dzisiejszym odcinku zrobimy. Um, tak, dzisiaj sobie porobimy po róż, y, y, w różnych miejscach y, koło mojego królestwa takie latające sobie klocki. Czekaj, jak to wygląda z góry, z dołu. A w nocy będzie fajnie widać. Okej. O, jajeczko! Ja chcę jeszcze jajek. Gdzie tu można jajka? Bo ja, y, ja teraz będę robił sobie kejka. Tak. Ym, chcę y, sobie zrobić kejka. Mm, fuck!
What the... Chyba coś tak obugowało. To ja szybko biegnę do domku. Chyba tak, tam jest. O, ale to zawaliście wygląda. O ja. Ile mam jajeczek? Okej. Bo ja rob, będę robił sobie cake'a. To będę yy, już yy, mam wszystko, co trzeba. I sorka. Ten yy, odcinek będzie dziesięciominutowy, ponieważ yy, może zebra- zerwać mi yy, połączenie, ponieważ burza nadchodzi. I sorki za to, że słyszycie samochody, motory i różne takie przez okno, bo tak jest gorąco, że się uduszę. Cześć, ile ty tu siedzisz? Nie mam żarcia dla ciebie, kotku. A lubisz chickeny? Tak, chickena. Jest. Dobra, to ty sobie najadłeś się. Ja sobie włożę moje super gacie po autozapisie. Czekajcie, przesunę sobie moją kamerkę. Okej, tak jest lepiej. Dobra, to ja wystąpię błąd. Użytkownik został wypisany z usługi. Madafaka, czemu? Czemu madafaka? Czemu? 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 Ja pierdziu, ale się zesrałem. Coś tak się wywaliło w kuchni, o Boże. O Boże. O Boże, ale się zesrałem. Kończę ten odcinek taki pięciominutowy, ponieważ zaraz zerwie mi sygnał. Yy, następny odcinek będzie z Tekkena. Tak, z Tekkena będzie sobie odcinek fajny. Yy, nie, yy, niedługo sobie zrobię fajny odcineczek yy, z Minecrafta. Yy, po yy, za następny odcinek już będziemy kończyli tą serię. Więc żegnam się z wami. To na razie!